Witam wszystkich, pozdrawiam z wieży piastowskiej, ale nie tej opolskiej, ale w Cieszynie. Proszę bardzo, flaga Piastów śląskich, opolskich, która taka, taki sam herb jest u nas. I tu proszę, bajeczny widok z tej wieży. Tu jest polski Cieszyn, a tu już czeski Cieszyn. Z daleka widać górę, którą wczoraj zdobywaliśmy. Także jest bajecznie pięknie. Polecam wszystkim, pozdrawiam z polskiego Cieszyna.